Dzisiaj zobaczymy, czy preparat do szyb kominkowych i piekarników usunie taki nalot z pocięciu rur PCV. Zapraszam. Kładziemy sobie piłę i spryskujemy preparatem. Szczotkujemy. Oczywiście po całej pile i po zębach. I zostawiamy to do zadziałania. No słuchajcie, jak widać, te przypalenia, ten roztopiony plastik z PCV-ki, jak widać, ładnie schodzi. No na to nie patrzcie, bo to jest farba, która z tarczy już jest wytarta. No i efekt jest taki. Wszystko pięknie usunięte. Wniosek jest taki, że jeżeli masz jakieś przytopienia, przypalenia po cięciu jakiegoś PCV, śmiało ten preparat używaj i to bez problemu usunie wszystkie takie przytopienia. Napisz proszę w komentarzu, jaki Ty masz sposób na czyszczenie takich trudnych zabrudzeń czy przypaleń. A tymczasem, jeżeli Ci podobało, zostaw łapkę, zasubskrybuj. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć!